Siemaneczko, witajcie na moim kanale, jestem Amanda, ze mną jest Lena i w dzisiejszym No ale Lena, do oka mi to prysłaś.
Jaka to?
W dzisiejszym odcinku będziemy odpowiadać na pytania, które zadawaliście nam na moim Instagramie, więc wybrałam 30 pytań i na samym początku oczywiście chcielibyśmy z wami się przywitać, przypomnieć o subskrybowaniu tego kanału, bo filmy pojawiają się codziennie o godzinie 15. Zaprosić na mojego Instagrama i na mojego TikToka, no i wpadajcie na kanał do Lenki. Nie przedłużając, zaczniemy sobie czytać od pierwszego pytanka.
Ja pierwsza chcę zacząć.
No dobra.
Czy jeździsz jeszcze na urodziny do widzów?
Tak, jeżeli uda mi się znaleźć urodziny, to <laughs> oczywiście, że przyjadę.
I co mi wyrwałaś?
I kontynuując, bo tego pytania chyba tutaj nie mam, chyba nie wybrałam, ale pytaliście, ile to kosztuje i to nic nie kosztuje, wystarczy, że mi wrzucicie zaproszenie i jeżeli ja będę...
To jest za 000 zł.
Tak, to ja oczywiście z Was z chęcią przyjadę. Kolejne pytanie, kiedy Lena ma urodziny, czy pozdrowię Hanię? Pozdrawiam Hanię.
Jutro mam urodziny.
Imprezę ma jakby dzisiaj wtedy, nie, tak, dzisiaj wtedy, kiedy wy jakby oglądacie ten film, ale urodziny ma ogólnie 12 lutego. Czy będziesz miała jeszcze jakieś produkty oprócz świeczki? Pozdrowicie Emilkę, pozdrawiamy Emilkę i tak, tak, będą jeszcze inne produkty.
Pozdrawiam Emilę! Uuu! Dobra, teraz...
Czy chciałaś kiedyś lub nadal chcesz sobie zrobić jakąś operację plastyczną? Ja bym chciała sobie wyprostować nos, bo mam krzywy nos, miałam kiedyś złamany, mam krzywy i to jest taki mój duży kompleks. To jest z takich operacji, które bym chciała zrobić. Czy czujesz się już lepiej przed kierownicą samochodu? Tak.
Ta!
Tak, jeszcze już coraz lepiej, coraz dalej, więc
Jakie macie plany na wakacje?
tak, z planów to Lena możliwe, że pojedzie na obóz.
To!
Ja na pewno od 7 do 9 lipca będę w Warszawie. No i chciałabym gdzieś za granicę, ale nie wiem.
No, taka wakacje.
Co to jest dla Ciebie Werka? Werka to moja przyjaciółka.
Czy masz kontakt z Mateuszem?
Nie, znaczy kontaktujemy się tylko tam w sprawie, wiecie, jeżeli tam coś mam mu na przykład podać, oddać, tak to kontaktu nie utrzymujemy.
Ja mam!
Ja miałam strasznie dużo pytania Mateusza, ale nie chcę jakby się wypowiadać, bo Mateusza bardzo lubię, jest bardzo dobrym człowiekiem i tym odcinkiem chciałabym zakończyć temat pytań.
Mogę już...
Gdyby Lena była chłopcem, jakbym ją nazwała? Leon albo Igor, to są dwa moje imiona i teraz Aga ma dzieci, które nazywają się Leon i Igor i mówię, że jakbym teraz miała mieć chłopczyka, to nie wiem, jakie bym mu dała imię, nie mam tego pojęcia.
Igor, nie wiem.
Gdyby nie BMW, to jakie inne auto?
Kaper.
Pozdrawiam, gdyby nie BMW, to jeszcze chciałabym sobie kupić drugie auto i chciałabym, żeby to był Peugeot 206 cc. W cabrio to jest auto. Nie ma w automacie, znaczy jak szukałam, to były tylko dwa i to drogie, a ja manualem nie będę jeździć, bo nie lubię. Pojedziecie w miejsce wypadku?
O, też masz co
Tak, pojedziemy albo jeszcze w tym miesiącu, albo z początkiem marca. Czy będę robić live'y codziennie? Na pewno od przyszłego tygodnia, od poniedziałku do chyba czwartku albo piątku chciałabym robić je codziennie. Z jaką przyjaciółką najwięcej spędzasz czasu?
Teraz ja.
Ja ogólnie tak nie spędzam czasu ze znajomymi, bo ja nie mam tego czasu, moje znajome też nie mają czasu. Wiecie, Aga ma małe dzieci, ale myślę, że z Agą najwięcej na przykład rozmawiam. Codziennie piszemy, prawie codziennie rozmawiam przez telefon, więc chyba mogę odpowiedzieć, że z Agnieszką spędzam najwięcej czasu.
Przeczytałam.
No jak Wera była przez jakiś czas u mnie, no to wiadomo,
Najwięcej czasu to spędzasz ze mną.
z Leną.
Jak była jakiś czas u mnie, no to wiecie, no to z nią, bo no była.
Ze mną.
No i z tobą spędzam całe życie.
<laughs> Dobra. Za którym razem zdałaś prawo jazdy?
Za którym mama zdała?
Nie wiem, drugim, pierwszym.
Nie wiesz?
Drugim, trzecim, pierwszym!
Odpowiedź jedna.
Pierwszym!
Za drugim razem zdałam prawo jazdy.
Za drugim! Mówiłam, mówiłam!
Na teorii zdałam za drugim, bo za pierwszym razem zabrakło mi jednego punkta, ej, popłakałam się tam. A na praktyce też za drugim, bo pierw jakby zrobiłam łuk bez świateł, a potem jak włączyłam już światła, to nie zmieściłam całego auta w kopercie, w sensie, wiecie, przód mi wystawał i no niestety za to mnie oblali, chore dla mnie, ale tak to działa, no ale nic, za drugim się udało.
I tak mniejszy. Jak zwykle.
Gdybym miała podejść drugi raz do egzaminu na prawo jazdy, nie podeszłabym, w sensie to jest taki stres, że tragedia.
Czy masz jakiś mandat?
No i czy mam jakiś mandat?
Nie.
Nie mam, bo jeszcze bardzo przepisowo, ostrożnie, chociaż czasami <clears throat> staję sobie, jak wiecie, na przykład do sklepu, to tak awaryjne światełka i na przykład za to bym mogła dostać mandat za parkowanie. Na pewno jak dostanę kiedyś mandat, to będzie za parkowanie, na pewno nie będzie za przekroczenie prędkości, chociaż może. Jak myślisz, czy jak nastąpi koniec daily, to co jaki czas będziesz rzucać filmy i czy pozdrowię Magdę? Pozdrawiam Cię, Madziu. I kurde, jak skończy się <laughs> daily właśnie. No, ja ogólnie chciałam rzucać filmy co drugi dzień, wiecie, trochę bardziej jednak się postarać nad tym filmem. Przy daily jest ciężko i jeszcze, wiecie, daily, szkoła Leny, ciężko jest tworzyć takie filmy, które ja bym chciała bardziej robić, więc no myślę, że co drugi dzień wtedy byłby film, aczkolwiek nie wiem, czy koniec daily <laughs> nastąpi, powiem Wam tak. Czy na ten moment mam jakieś marzenie? Mam wiele marzeń, powiem Wam szczerze. Na ten moment chciałabym osiągnąć gdzieś taki, wiecie, sukces, chciałabym kupić dom. Nie kupię tak szybko domu, dużo, nie wiem, czy mam jakieś pytanie tu o mieszkaniu, czy o domku. Widziałam, że też były pytania, ale już dużo razy na ten temat mówiłam. No ciężko kupić mieszkanie albo dom. Za dużo, to bardzo drogie to są rzeczy. Dlaczego Lena boi się lalki Natalii? Pozdrawiam.
Ma ogromne oczy.
A jak ją kupowałaś?
No, byłam dziwna. Chyba nie wysłana.
Jeżeli miałabyś pracować w innej firmie, chciałabyś zarabiać tyle co na YouTubie, chciałabym zarabiać tyle co na YouTubie, chciałabym zarabiać nawet więcej. No i może się uda kiedyś. Jaka była Twoja najdłuższa trasa autem? Moja najdłuższa trasa autem była do Wodzisławia. To jest chyba 40 km w jedną stronę.
Chyba do Jarszowa.
Nie, do Wodzisławia dalej.
A to do Jarszowa nie podoba.
Byłam raz, a jechałam raz do Jarszowa, ale najdłuższa jest do Wodzisławia mimo wszystko. Pytania do Lenki. Czy lubisz konie? A jakie jest twoje ulubione jedzenie? Grześki.
Grześki, ale takie, które można połamać.
Grześki Dzielna 6. Co myślicie o rozstaniu Patryka z Wiką? Mi jest bardzo przykro. Widziałam dzisiaj story Wiki, że przeprowadzka.
No tak.
No, szkoda. Ale Wika to jest super dziewczyna moim zdaniem. Mam nadzieję tylko, że te plotki, które krążą w internecie, się nie potwierdzą, bo byłoby słabo.
A ta druga to do niego nie pasuje.
Kinga?
No.
A nie wiadomo, czy są razem.
Ale podobno Kindze się podoba on.
A, bo to takie plotki, zobaczymy. Czy będziesz kiedyś w Wodzisławiu Śląskim na spotkaniu z widzami? Na spotkaniu z widzami nie wiem, czy będę w Wodzisławiu Śląskim, ale jestem w Wodzisławiu Śląskim co weekend. Bardzo prawdopodobne, że możecie mnie spotkać. Na którą zawsze Lena ma do szkoły?
8.
Na 8, tylko w piątki ma na 11:30. Czy Lenka była kiedyś w topie w szkole? Jak tak, to jaka była reakcja innych dzieci na no nie byłaś w topie.
Byłam. Jak to nie byłam?
Aha, była w takim topie, który w sumie nie jest topem, bo no nie jest, jest za duży na ciebie i jest jak koszulka.
Jest hotel.
Ona tam szuka, więc nie, Lena nie była nigdy w topie.
Krótka koszula. Byłam.
Tylko że to nie jest top taki do końca.
Tak, widać brzuch.
No nie widać brzucha, bo nie można chodzić do szóstej klasy, nie można chodzić w topach do szkoły.
Do szóstej?
Do szóstej. Masz plany otworzyć kiedyś swój sklep internetowy? Bardzo, bardzo bym chciała. Nagrasz filmik 2-4H pranki na Lenie? Pewnie, że nagram. Słuchajcie, to będzie najlepszy film. <laughs> Kocham ją prankować.
Wtedy to wyrzucimy Natalię.
Czy ktoś Ci się podoba?
Mi czy tobie?
Nie wiem, a tobie się ktoś podoba?
Nie.
A twój chłopak Ci się nie podoba?
Podoba. <laughs> Jezus Maria.
<laughs> Mi się ktoś podoba.
Kto? Powiedz, powiedz. No powiedz, no powiedz.
No nie powiem do kamery. Nie.
K.
No nie mów. Czy Lenka chodzi w topach do szkoły? Nie, bo nie może. Przyjąłem, odpowiedziałam. I czy pozdrowisz Tosię? Pozdrawiam Cię, Tosiu. Co robisz, gdy Lenka jest w szkole? Co ja robię, jak Lena jest w szkole? Albo sprzątam, albo nagrywam, albo idę spać. To są trzy rzeczy, które robię. Na przykład jak jestem zmęczona, to idę sobie spać i sobie śpię. Jak wracam, czasami jestem taka już, wiecie, obudzona, rozbudzona, no to sobie sprzątam, a czasami właśnie sobie też na przykład nagrywam. Dobra, i to było ostatnie pytanie w naszym dzisiejszym filmie.
Jak to tak?
No, chciałabym na sam koniec pozdrowić 5 osób, ponieważ w każdym filmie pozdrawiam 5 osób, a jeżeli Ty chciałbyś bądź chciałabyś zostać pozdrowiona w kolejnym odcinku, wystarczy, że skomentujesz tutaj na dole, a być może wybiorę właśnie Ciebie. I w dzisiejszym odcinku chciałabym pozdrowić Taru XD665.
Bym chciała pozdrowić Zuzię.
Ja bym chciała pozdrowić Emilkę, chciałabym pozdrowić Oliwię i na koniec chcielibyśmy pozdrowić Paulinę.
Ja? Paulino!
Oczywiście pozdrawiamy wszystkich naszych widzów, jeżeli macie do mnie jakieś pytania, to oczywiście zostawcie je w komentarzu i nie zapomnijcie o subskrybowaniu tego kanału i wpadajcie na kanał do Leny, a my widzimy się jutro.
Wylosuję jaki kawałek? Dzwoneczek! Dzwoneczek!
Pa!